Dziś na kolację prawdziwa meksykańska quesadilla, ktoś powie hiszpańska, ja powiem, że bardzo pyszna, bo z kurczakiem w świetnej przyprawie, który można kupić w takim cudownym zestawie, zestawie mm, prawdziwego kucharza. Do wyboru jeszcze inne dwa burrito i mm, fajta, ale my skupimy się dziś na quesadilli. Do quesadilli idą bardzo proste składniki, to oczywiście kurczak, to również kukurydza, to również plac, który znajdziecie w tym opakowaniu, ale oprócz tego także pyszny żółty starty ser, najlepiej gouda, no i cienko pokrojona cebula, takie małe paski. To wszystko i można mieć pyszną kolację, ale żeby była pyszniejsza, to producenci tego czegoś wymyślili jeszcze fajną rzecz, mianowicie pastę z fasoli i przyprawy. Przyprawa jest w kurczaku, a pasta z fasoli jest tutaj. Wystarczy nią posmarować jeszcze surowy placek, następnie na niego dać nieco kurczaka, który potem będzie pięknie uzupełniał to danie, właściwie będzie jego głównym składnikiem. To właściwie po to tą quesadillę przecież się robi, gdy kurczak jest już położony, czas na nieco warzyw, nieco witamin, nieco ważnych składników naszej diety jest kurczak, to będzie też cebula, która nada temu daniu również swojego fajnego, ciekawego charakteru. Po cebuli dorzucamy nieco kukurydzy. W Meksyku i w Hiszpanii jest ona bardzo ceniona i popularna. W Polsce również, nie wiem czemu w tak małej ilości dań można ją spotkać, nawet w kebabach ją, ją rzadko dają. Ja sypię ją dosłownie do czego się da, bo jest bardzo, bardzo smaczna, nadaje słodkości, nadaje charakteru wielu potrawom. No i dobrze, gdy mamy już kukurydzę, czas na ostatni składnik, to oczywiście piękny ser. Ser żółty pod wpływem ciepła roztopi się, gdy położymy naszą quesadillę na, oj, przepraszam, rozgłaną, rozgrzaną patelnię. Gdy ją tam położymy, to oczywiście ser się roztopi, a nasze placki skleją się w jedną spójną całość, co również wpłynie wymiernie na wygląd naszego dania. Dobrze, jedna jest gotowa, mam nadzieję, że Justynie będzie smakowało. No więc przykrywamy naszą quesadillę inną quesadillą, którą mamy w zestawie. Przyklepujemy, przygniatamy i nasza kolacja jest już gotowa. Dziękuję.